A w moim życiu sakrament bierzmowania, muszę powiedzieć, że zmienił bardzo wiele i jestem wdzięczny księdzu Tomkowi, że takie pytanie postawił. A w tej chwili wiem, że mówię do was, kochana młodzieży, więc muszę wam powiedzieć, iż bierzmowanie przede wszystkim to jest spotkanie z osobą, z osobą Ducha Świętego. I ta osoba przede wszystkim potrzebuje relacji, jak każde spotkanie z osobą potrzebuje relacji. I w związku z tym muszę powiedzieć, że kiedy ja przeżywam jakieś trudne sytuacje, czy potrzebuję rozważyć, czy podjąć jakąś decyzję, zwracam się do tej osoby, prosząc ją o światło.
Powiedzieć, co Duch Święty zmienił w moim życiu. Przede wszystkim Duch Święty nauczył mnie patrzeć na ten świat oczami Jezusa Chrystusa, dostrzegać wszystkich tych potrzebujących pomocy, wszystkich ludzi potrzebujących miłości. Tak bardzo nam tej miłości brakuje, aby się z ludźmi podzielić radością, pokojem. I właśnie Duch Święty daje ten pokój. Czasami nie zdajemy sobie sprawy tak naprawdę a właśnie dzięki Duchowi Świętemu, dzięki zrozumieniu Jego natchnień i czym te natchnienia może są. Kiedyś też może nie wiedziałam, co to są te natchnienia, ale Duch Święty tak w prosty, zwyczajny sposób mówi nam i podpowiada, co robić i jak żyć. Między innymi w moim życiu bardzo dotknął mnie Duch Święty tym, że w końcu go usłyszałam. Usłyszałam, że i dowiedziałam się, że te takie ciche głos, to mógł ktoś powiedzieć sumienia, który mówi, wiesz, pomóż temu, powiedz komuś, że ładnie wygląda, to co czujemy. I myśmy w sumie nie chcieli nigdy, my tacy jesteśmy, że nie potrafimy się tym właśnie podzielić, bo mamy w sobie jeszcze taką troszkę tej zawiści. A Duch Święty nas uzdania do tego, żeby naprawdę powiedzieć komuś, wiesz, fajnie wyglądasz, podzielić się szczęściem, podzielić się tym wszystkim, co się ma, z tymi ludźmi, którzy nie mają.
Nie wiem, może taki już przykład, może rodzinny. Zawierając małżeństwo, planowaliśmy, że będziemy mieć więcej dzieci, <clears throat> ale okazało się, że nie mogę urodzić siłami natury, więc musiało to być... Każde dziecko przychodziło na świat przy cięciu cesarskim, dlatego myśleliśmy, że to na pewno tylko będzie troje dzieci, bo tylko tyle można mieć. Ale powierzaliśmy to Duchowi Świętemu. Każde dziecko, kiedy już czułam pod sercem, że jest we mnie, powierzałam Matce Bożej, a Duchowi Świętemu powierzałam mojego lekarza. Jego ręce, jego rozum, jego Jego mądrość, gdyż przy kolejnych dzieciach lekarz mówił, że już jest zagrożenie, już nie wiemy, co teraz robić, może dziecko usunąć. Dlatego, a my zawsze podawaliśmy, że nie, czekamy do końca, że będzie wszystko dobrze, że kolejna cesarka, jeżeli już było 4, jeżeli było 5, to będzie i szósta i może będzie wszystko dobrze. Dlatego pamiętam, że dużo modliłam się do Ducha Świętego, ale prosząc go odnośnie za mojego lekarza, żeby on też był silny, żeby nie namawiał mnie do jakichś złych rzeczy, żeby jego ręce przede wszystkim dobrze zrobiły swoją pracę.
Nazywam się Piotr Tyrkam. Pan Bóg dał mi łaskę przeżycia już 50 lat życia, bez mała prawie. Przypominając sobie tą chwilę, kiedy przeżyłem w moim dniu sakrament bierzmowania, pamiętam, że jakoś w szczególny sposób utkwiła mi świadomość, że od tego momentu mam być człowiekiem, który ma bronić Chrystusa, mam być rycerzem Chrystusa, mam w różnych momentach mojego życia właśnie być tym rycerzem. Przejawiało się to w różnoraki sposób, nieraz były różne ataki na księży, na Kościół. Wtedy poczuwałem się do obowiązku, żeby właśnie tą swoją osobą, swoją mową i swoją postawą w moim własnym życiu bronić właśnie mojej wiary, bronić kapłanów, bronić przede wszystkim Pana Boga i Jego.
A czy zawsze były takie sytuacje, że tej mocy Ducha Świętego Pan doświadczał, czy też były momenty, kiedy no, taka ta słabość ludzka zwyciężała?
A wydaje mi się, że właśnie w moim życiu zdarzały się takie momenty, kiedy z chwilą, kiedy próbowałem zrobić coś po swojemu, to jednak doświadczałem jakiegoś takiego wewnętrznego upadku, że nie dawałem sobie rady sam ze sobą. Że jednak Duch Święty z chwilą, kiedy działał w moim życiu, to jednak potrafiłem wstać i po prostu z tych różnych moich życiowych upadków, różnych sytuacji trudnych, różnych trudności potrafiłem sobie z tym wszystkim jakoś dać radę. Ale nie sam, bo sam człowiek właśnie nic prawdopodobnie, źle mówię, nic człowiek sam nie może, tylko tak jak święty Paweł właśnie mówił, co czytamy w Piśmie Świętym, że wszystko mogę w tym, który mnie umacnia.
Przykładem, kiedy Duch Święty pomagał mi i wspierał, to było naprawdę takie przeżycie, kiedy podejmowałem decyzje bardzo ważne w moim życiu, chodzi o szkołę i o sprawy takie w rodzinie. Naprawdę Duch Święty kierował i bardzo modliłem się i prosiłem Go o pomoc Ducha Świętego w tych trudnych sprawach. Był mi niesamowicie, niesamowicie jestem wdzięczny i modlę się do dziś. I myślę, że młodzież powinna naprawdę dużo, dużo modlić się i prosić Ducha Świętego, aby ich w tych trudnych, młodzieńczych latach pomagał, wspierał ich.